Wernisaż ślubny jest to impreza o charakterze modowym i w takim charakterze tutaj staramy się przeprowadzić to wszystko. Wernisaż ślubny jest po to, żeby pannie młodej pokazać najnowsze trendy w stylu francuskim i panny młode bardzo są zadowolone z takiej inicjatywy, wyrażają chęć na przyjście.
Polonais, que nous sommes représentés en Pologne, faut pas l'oublier. Białystok, c'était pas évident.
W Polsce, a na miesiąc modowy do Paryża pojechać.
Aha. <laughs> No to bardzo fajnie. No super. A dużo jest Pani umówionych?
Ah, normalement, tout est important.
Panna młoda w czasie ślubu jest królową, więc wszystko jest ważne, począwszy od sukni poprzez dodatki.
C'est le jour où elle est la reine de la journée. Et il faut bien qu'elle pense à ce qu'elle va porter ce jour-là.
Trzeba bardzo uważać, żeby nie zamienić się w choinkę.
Il n'y a pas que la robe, il y a aussi l'accessoire qui est très important.
U nas generalnie dodatki są dobrane do sukni, są już przewidziane pewne zestawy.
Nous faisons des accessoires qui sont entièrement assortis avec les robes, de façon à ce que les jeunes filles, je peux dire arbre de Noël, on ne veut pas qu'elle ressemble à des arbres de Noël, mais à des fées.
Nie wolno przesadzać, ale na pewno dodatki są też bardzo ważne.
10 kwietnia wychodzę za mąż. Przyszłam tutaj skorzystać z porad wizażystów oraz z porad projektantki Chantal.
To też jest taka ciekawa.
Makijaż ślubny moim zdaniem powinien charakteryzować się przede wszystkim trwałością. Jeżeli chodzi o wybór kolorów, no akurat ja już wiele lat to wykonuję i biorę zawsze pod uwagę charakter sukni, kolory, bukiet, jaki ma panna młoda. Po rozmowie z każdą klientką tak indywidualnie staram się wyłapać, jaki ma charakter, czy jest taka wyciszona, spokojna, czy z pazurem, bo to też ma znaczenie w makijażu. Ona musi się z tym makijażem bardzo dobrze czuć w ciągu całego tego ważnego dnia w jej życiu.